Cześć, witają Was po feriach Marlena.
I Marta.
Mamy nadzieję, że wypoczęliście oraz naładowaliście baterię i jesteście gotowi do pracy.
Jak widzicie, mamy gościa specjalnego.
Za nami pierwszy semestr nauki. Obecnie jest krótszy, więc postarajcie się i zbierajcie dobre oceny, aby nie był on gorszy od poprzedniego. Bo wypadliśmy naprawdę dobrze, bo do rankingu śródrocznego awansowało aż 44 uczniów. To bardzo dobry wynik, tak trzymajcie. Lista uczniów dostępna na stronie szkoły.
W niedzielę, 29 stycznia, już po raz 31 odbył się finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Naszą szkołę reprezentowały zuchy oraz harcerze z Iskierek i Tropicieli, a także druhna Lila i druhowie Krzysiek i Irek. Suma, którą udało nam się zgromadzić, wynosiła 5599 zł i 76 groszy. Natomiast cały sztab w rozliczeniu końcowym osiągnął niebagatelną sumę 121 358 zł 80 groszy. Szczególne podziękowania składamy rodzicom Iskierek za przekazanie na ten szczytny cel domowych wypieków. Ciasta, ciasteczka i babeczki rozeszły się jak świeże bułeczki.
Nasi uczniowie owszem uczą się wspaniale, ale uwielbiają też dobrą zabawę. 7 lutego odbyła się dyskoteka w klimacie lat 80. i 90. dla uczniów klas 4-6. Zajrzyjcie do galerii na stronę szkoły i obejrzyjcie, jakie pomysłowe stroje wykreowali nasi uczniowie na tę okazję.
Najmłodsi też mieli okazję do tańców podczas bajkowej zabawy karnawałowej. Temat przewodni to postacie z bajek. Jak zaobserwowaliśmy, gusta bajkowe naszych uczniów są bardzo różnorodne. Nie zabrakło księżniczek, Harry'ego Pottera, piratów i Pocahontas. Naszych najmłodszych zabawiali uczniowie z samorządu uczniowskiego tańcami, zabawami i konkursami. Był też pokaz mody bajkowej i malowanie twarzy. Zapraszamy na krótką wideorelację.
Dzisiaj w naszej szkole odbywa się bajkowy bal karnawałowy. Zobaczcie, jak wspaniale się bawimy.
Tutaj proszę pomachać do kamery, tak. Brawo!
Klasa druga A, zapraszamy, proszę bardzo. Brawa! Tak, brawo, pięknie. Jeszcze! Jeszcze raz! Dziś w naszej szkole odbyła się zabawa karnawałowa, bajkowy karnawał dla naszych najmłodszych kolegów i koleżanek. Bez tych tutaj oto uczniów z samorządu uczniowskiego ta zabawa by się nie odbyła. Naprawdę świetna robota. Dziękujemy Wam wszystkim, bo bez Was na pewno by się dzieci tak świetnie nie bawiły. Dziękujemy i do następnego razu.
Lekcji o aktorstwie w klasie drugiej B uczniowie stworzyli własną pantomimę, w której wystąpili. Obejrzyjcie naszych młodych aktorów w akcji.
7 lutego odbył się Rezitationswettbewerb, czyli konkurs recytatorski poezji niemieckiej. Konkurs odbył się w kategorii klas 1-3 oraz 4-6. Pierwsze miejsce w kategorii klas 1-3 zdobyła Nadia Ciszczonik z klasy 1A, natomiast w kategorii 4-6 Franciszek Skomal. Zwycięzcom gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów. A Was, drodzy widzowie, zapraszamy do wysłuchania recytacji.
Frieden, Georg Brzezinski. Machen wir Frieden, fort mit dem Streit. Machen wir Frieden, hier und heute. Machen wir Frieden, fort mit dem Krieg. Frieden ist schöner als ein Sieg. Machen wir Frieden im Norden und Süden, Osten und Westen. Das ist am besten.
Ein Hai fraß eine Orgel, reine Kunze. Ein Hai fraß eine Orgel, die saß ihm in der Gorgel, die saß ihm in der Gurgel und klang wie eine Urgel. Da Wal schlug aufs Klavier, das klang, als spielten vier. Da hat der Hai gegurgelt, die Orgel kam getuckelt, die Urgel kam getockelt, tockelt und ist auf Grund georgelt. Der Wal schwamm vom Klavier, er war zu groß dafür.
Na zakończenie chcemy Wam przedstawić Mikołaja, niezwykle uzdolnionego ucznia klasy drugiej B. Jak myślicie, czym zaskoczy nas Mikołaj? Obejrzyjcie krótki reportaż.
Suche suchary Mikołaja. Jeżeli chcecie słyszeć, to je zobacz.
Witamy dzisiaj w naszym studiu Mikołaja, ucznia klasy drugiej B. Mikołaj, jakie są Twoje zainteresowania? Co lubisz robić w wolnym czasie?
W wolnym czasie czasami lubię sobie pomyśleć i potworzyć niektóre suchary.
Takie dowcipy, tak?
Tak sobie. Tak.
Mhm. A jak długo się tym zajmujesz?
No, z jakiś rok.
Z jakiś rok. No to w takim razie prosimy teraz Mikołaja. Mikołaj, zaprezentuj nam swoje wybrane dowcipy, dobrze?
Mhm.
Proszę.
Jak się nazywa ochroniarz celebrytów?
Nie mam pojęcia.
Bronisław.
<laughs> No świetnie. Prosimy o więcej.
<clears throat> Jak się nazywa facet w spódniczce na grillu? Szkotlet.
Brawo! <laughs>
Jak się nazywa miasto, gdzie żegnano ryż?
Nie mam pojęcia.
Paryż.
Przed feriami ogłosiliśmy konkurs na logo naszej szkolnej telewizji. Wpłynęły do nas dwa projekty, póki co aktorzy zostaną anonimowi. Członkowie samorządu uczniowskiego wkrótce przeprowadzą tajne głosowanie, w wyniku którego wyłonimy zwycięskie logo. Żegnamy Was i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku naszej szkolnej telewizji.